Cześć, wracam do regularnego nagrywania na tym kanale i chciałbym Tobie pokazać, jak założyć konto na Amazonie KDP, żebyś mógł, mogła publikować swoje książki i sprzedawać je na całym świecie. W pierwszej kolejności wpisz w przeglądarce frazę Amazon KDP. Wejdź w pierwszy link, następnie kliknij Sign Up i Create Your KDP Account. Teraz wpisz swoje imię, adres e-mail i wymyśl hasło zawierające co najmniej 6 znaków. Kliknij ponownie Create Your KDP Account. W kolejnym kroku będziesz musiał przejść weryfikację potwierdzającą, że nie jesteś robotem. Na Twój adres e-mail zostanie przesłany kod weryfikacyjny. Skopiuj go, wklej tutaj i kliknij Verify. Teraz wpisz swój numer telefonu, który chcesz, żeby był powiązany z Twoim kontem na Amazonie. Ponownie zostanie wysłany kod weryfikacyjny, z tym, że teraz na Twój numer telefonu. Również przepisz go tutaj. Przeczytaj regulamin i kliknij, że się z nim zgadzasz. Twoje konto zostało utworzone, ale musisz jeszcze wypełnić deklarację podatkową. W tym celu kliknij Update Now. Jeśli nie prowadzisz działalności gospodarczej, zaznacz Individual. W kolejnych rubrykach podaj kraj, w którym mieszkasz, imię i nazwisko, adres zamieszkania i numer telefonu. Po uzupełnieniu tych danych wybierz, w jakim kraju znajduje się Twój bank, kto jest właścicielem konta, wybierz typ konta, bieżące lub oszczędnościowe. Teraz podaj IBAN, czyli swój numer konta, ale z przedrostkiem PL. BIC Code znajdziesz bardzo łatwo, wpisując w Google Swift Code i nazwę swojego banku. Potwierdź, że dane, które podałeś, są prawidłowe. Ważną rzeczą jest to, że wszystkie wypłaty będziesz otrzymywał w euro, dlatego warto założyć konto walutowe w swoim banku. Teraz czas na wypełnienie deklaracji podatkowej. Ponownie, jeśli nie prowadzisz działalności, zaznacz w tym miejscu osoba fizyczna. Jeśli nie jesteś rezydentem USA, zaznacz nie. Jeśli nie działasz w charakterze pośrednika, również zaznacz nie. W tym miejscu ponownie podajesz wszystkie swoje dane. Teraz zaznacz, że posiadasz amerykański numer TIN i podaj swój PESEL. Kliknij kontynuuj. Wybierz kraj rezydencji podatkowej i kliknij potwierdź. Złóż elektroniczny podpis, wpisując swoje imię i nazwisko. Kliknij zapisz i wyświetl podgląd. Teraz wyświetli się Tobie formularz. Po sprawdzeniu, czy wszystkie dane są OK, Kliknij złóż formularz i zakończ. Gotowe. Możesz zacząć publikować produkty na Amazonie. Zachęcam Cię również do zapisania się na mój newsletter, gdzie będziesz otrzymywał raz w miesiącu dochodową niszę całkowicie za darmo wraz ze słowami kluczowymi i będziesz od razu mógł publikować produkty na swoim koncie Amazon. Na koniec chciałbym Cię zachęcić do zostawienia subskrypcji, lajka, dzwoneczka oraz komentarza pod tym filmem. Dzięki.